Ostrowiecka Karta Komunikacyjna OKK to elektroniczna karta, która jest nośnikiem biletów komunikacji miejskiej oraz e-portmonetką. Kartę można wyrobić bezpłatnie w dwóch punktach na terenie miasta. W Ostrowieckim Browarze Kultury przy punkcie informacji turystycznej oraz w siedzibie MZK. Aby wyrobić kartę OKK, musisz mieć przy sobie dowód osobisty i zdjęcie. Fotografię możesz bezpłatnie wykonać na miejscu. W trakcie wyrabiania karty pracownik MZK zapisze informacje o indywidualnych uprawnieniach do ulg, które posiadasz. Nie będzie już konieczne posiadanie przy sobie innych dokumentów potwierdzających uprawnienia do ulg. Doładowywanie karty. Swoją kartę OKK możesz doładować już w momencie wyrabiania jej w jednym z punktów. Wybrana przez Ciebie kwota doładowania lub rodzaj biletu okresowego zostaną zapisane i automatycznie aktywowane na karcie. Kartę możesz doładować również samodzielnie przez internet, zakładając swoje konto osobiste i dokonując przelewu. Pamiętaj, że wybierając taką formę doładowania, kartę musisz aktywować po wejściu do autobusu. Jak korzystać z karty OKK? Po pierwsze, jeżeli na Twojej karcie OKK jest już aktywowany bilet okresowy, wystarczy, że po wejściu do autobusu przyłożysz kartę do kasownika. Po drugie, w przypadku kiedy Twoja karta jest zasilona tylko środkami, na ekranie dotykowym wybierz przycisk Płatność kartą miejską. Wybierz rodzaj biletu i jedną ze stref, do której chcesz podróżować oraz przyłóż kartę do kasownika. Po trzecie, za przejazd możesz zapłacić również swoją kartą płatniczą. Takiej płatności dokonasz tylko w środkowym kasowniku w autobusie. Na ekranie wybierz płatność kartą bankową. Wybierz rodzaj i ilość biletów. Kliknij Zapłać i przyłóż swoją kartę do czytnika. Po czwarte, pamiętaj, jeżeli jesteś uprawniony do bezpłatnego korzystania z przejazdów, po wejściu do autobusu każdorazowo musisz przyłożyć kartę OKK do kasownika. Jak sprawdzić stan konta swojej OKK? Na ekranie kasownika wybierz przycisk Sprawdzanie biletów na karcie i przyłóż swoją OKK. Na ekranie zobaczysz aktualny stan swoich środków i biletów. Od 1 marca 2023 roku każdy posiadacz karty będzie uprawniony do przejazdu autobusem za jedyne złoty 50. Taniej, wygodniej, prościej. Podróżuj z Ostrowiecką Kartą OKK.